No nagrywam, idziemy teraz takim fajnym tunelem, który prowadzi od hotelu do nad samo co?
A morze.
Nad morze. Tutaj początkowo myślałem, że to są sklepiki, a tutaj są zwykłe drzwi przyklejone. I nikt tam nie mieszka. Ale idziemy dalej. O.
F B I.
No. Mijamy turystów. O. I zbliżamy się już do, do morza. O. Już jesteśmy
Nic nie widać.
w restauracji nad morzem. Widoczność super, jak widać.
No, na pewno.
Syćko widać. No. A la karta już zamknięta.